Debilu, ja to naprawiam.
Yeah, yeah.
Może co, co ty żeś zrobił?
Auto ci spierdolę.
Jebać U H C, skurwy synu.
Ja pierdolę.
Bra. Pa, pa, pa.
Pana stojąco kurwa pcham. Elo, fiutem go kurwa pcham.
RichRP. Gang, gang, gang.
Kurwa.
Jebać U H C was pedały, jebać was kurwa, bo wjechał was stary, was stary zajebał, kurwa matce hancem w kręgosłup, będzie dziś na obiad
Leży. Leży jeden pierwszy.
Leży jeden.
rosół, wasza matka zostawiła mi na chuju parę włosów, gangsterzy z RichRP, wasze community jebie gównem, siekier ze strachu wchodzi pod sutannę,
Leży, a nie kurwa
Leży drugi kurwa pustak jebany.
wyzywając każdego na poczekalnię, Kasperuk zrucham twoją pannę, Tomasz się wyjebał, zrobił sobie armię, pozdro Tomasz, jeden, masz fajną matkę, jadę z pedałami bez gumy, bo kto kondomy bierze was na poważnie, skończycie
Leży jeden kurwa.
Mit, mit są.
marnie, jak szeker z kutasem księdza. Bang, bang!
Leży jeden. Najgorszy ekipa Rich kurwa.
Wsiadam w swoją nową limitę. Wasza matka jeździ po lotni ciągnikiem. Jebać w roku twój stary nie chodzi do roboty. Jebany cwel na zasiłku dla bezrobotnych.
Ja pierdolę.
Wpierdala se paprykarz jak borknę z gówno. Schoj na sakapie drip taki dojebany ziomek. I wchodzę mocno w fuzję.
Drugi.
Popierdala stalowe benzo. Niczym benzo. Zakładam kurtkę, Moncler.
Trzeci.
Wjeżdżam tu na domki. Wasz stary posypuje się kilogramem mąki. Owija was jak śmieci w worki. Andrzej Azra, pozdro dla was. Research tu nie łatwa sprawa. A te cwele w butach umbro jak bachory. Pięć reakcji pod regrupem jak zdjęcia siory. T D C już dawno znikło.
Słabo jakaś Sonic, nie?
Krzyku z bazy, chodź tutaj dziwko.
O mimy śmiecia!
Jak Niemiec na hitboxach napierdalam lekko.
Drugi kurwa Radom kurwa pusta.
Jego ręka się buja jak krzycha krzesło. Wojtek kurwo, umyj tłuste włosy.
Leży trzeci Radom z boku. Plec mam, plec mam.
Chuje zamknąć pysk na czacie.
Leży kurwa pierwszy.
Wszyscy wiemy, że się upokarzacie. Jebać bochy trzeci aut już leci.
Jeden leży, jeden leży. Mamy drugie plecy.
Ekipa pierdolonych sieci. P D W, C D W, wasz stary zajebał matką w stół. Don Kacperus na wysiadkę leci. Siłka wypierdala do śmieci.
Leży drugi.
Niedojebane dzieci. Prawie jak T H R. Chociaż wasz ojciec dojebany cwel. Pluje na bachory. Andrzej Chłop, głowa na tory.
Czerwony, czerwony.
Leży jeden.
Przejadę się, pierdolę wszystkich, zawiszę też.
Leży drugi.
Fraudstar, dłuższa nazwa, kurwy bez talencia.
Leży trzeci.
S G, wystrzelam was, A S G, R C M, no kurwa, co to jest? Wracam, wracając, takie rzeczy tylko na RichRP.
Leży jeden.
trzy, dwa, jeden. Kocham was!
Tu kurwa drugi leży.
Bang, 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 bang. Trrrra.
Tu kurwa trzeci leży sobie.